My first draft is better than your last draft. Rapping like a vampire wrapped in a black sash, all blood.
Dobra, witam wszystkich. Stół został wykonany ze starego stelaża, ze starych nóg od ławy i to jeszcze z funkcją podnoszenia. Blat był ze standardnej sklejki, to wszystko zostało zrzucone, wyrzucone. Mechanizm został oczyszczony, nasmarowany, pozbyliśmy się rdzy, nogi zostały wyszlifowane na tyle, żeby były gładkie, ładne, pomalowane na biało, tak? Ale blat natomiast został zrobiony z desek, które zostały odzyskane z rozbiórki palet. Wybraliśmy takie w miarę najlepsze, mówię wybraliśmy, bo robiłem to razem z małżonką. Wybraliśmy takie w miarę najładniejsze, najrówniejsze deski. Zbiłem z tego, skręciłem blat i przykręciłem do reszty. W ten sposób wyszedł stół tarasowy z regulowaną wysokością i z fajnymi, mocnymi drewnianymi nogami. Także nie wszystko trzeba od razu wyrzucać, jak jest coś stare, może się przydać. No jest, powiem szczerze, stylowy. Blat został wykończony w ten sposób, że zostało to pomalowane białą farbą, po czym tak mocno przetarte, żeby wyszły słoje drewna, także jest taki fajny efekt drewniany. Nogi są na grubo pomalowane, wiadomo, chodzi o to, żeby to było wytrzymałe. No, to taki krótki filmik kończący historię stołu z ławy salonowej z PRL. Zachęcam wszystkich do oglądania, subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i zapraszam po więcej na kanał. Pozdrawiam.